I dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Już zagadka się pojawiła na ekranie bardzo szybko. No cieszę się w takim razie. 100 zł na początek proponuję. A co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w programie? Już przypominam, trzeba mieć ukończone 18 lat. Aby dostać się tutaj do naszego programu, należy zgłosić się pod wskazane na dole ekranu numery. Aby dostać się na antenę, należy wcześniej trafić na otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię tutaj ze studiem. Jeżeli trafisz na otwartą linię i podasz prawidłowe rozwiązanie i podasz prawidłową odpowiedź, wygrasz pieniądze. Szczegóły znajdziesz w regulaminie na 388 gazecie Czwórki. No dobrze, moi drodzy, dzisiaj mamy piątek tygodnia, koniec weekendu, początek, co po niektórzy trochę rozleniwieni może w związku z tym, ale przy okazji tego, że jeszcze weekend tutaj przed nami, więc można ten dzisiejszy dzień spożytkować na to, żeby wygrać pieniądze. Tak zagadka na spostrzegawczość, tak na początek. Te osoby, które lubią tego typu konkursy, to myślę, że w miarę tutaj szybko sobie poradzą z tą jedną różnicą, bo tylko jedną różnicę trzeba znaleźć na tych zdjęciach. Dwa zdjęcia na pozór wyglądają identycznie, można powiedzieć, że niczym się nie różnią, a jednak jest tam jeden taki szczegół, subtelnie co prawda ukryty, no ale właśnie diabeł tkwi w szczegółach, jak to się mówi, a więc twoim zadaniem jest odnalezienie tego jednego szczegółu, gdzie on się ukrył. No i komu się uda jako pierwszemu, szansa na 100 zł już w tej chwili, a więc ta osoba, która już wypatrzyła, już wie, gdzie ona się ukryła, ta jedna różnica, no to dwa numery telefonów, telefon komórkowy, telefon stacjonarny, z telefonów. O, proszę, i mamy już pierwszego widza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Gdzie ta różnica, droga pani, się ukryła?
Na tym ludziku środkowym nie ma nóżki, przy tym czarnym ludziku.
Doskonała odpowiedź, 100 zł dla pani. No nie było to takie trudne w takim razie. No to lecimy dalej. Poproszę drugi konkurs. Co tym razem? Co to będzie? No i mamy drugą zagadkę. Tym razem dwie różnice. Moi drodzy, dwie różnice. No i to 200 zł może w związku z tym, że dwie różnice do odszukania, no to stawka podwójna w tej chwili do wzięcia 200 zł. No dobrze, w takim razie przyglądamy się tym dwóm zdjęciom. No i właśnie, słuchajcie, szukamy tych dwóch różnic. Z tym pierwszą zagadką błyskawicznie sobie tutaj poradziliście, a więc mam nadzieję, że z tą równie szybko tutaj zadziałamy. A więc przyglądamy się, ja też zerkam, bo nie ukrywam, że nie widziałam akurat tego konkursu przed programem. Tutaj mi reżyser nie pokazał, a więc ja nie wiem, gdzie te dwa szczegóły się ukryły.
No ciekawa jestem, czy ktoś z Was już dostrzegł. Tutaj każą mi się przyglądać razem z Wami, badają moją spostrzegawczość. Czy mi pierwszej uda się znaleźć te dwa szczegóły, czy ktoś z Was szybciej wychwyci te dwie różnice. No ciekawa jestem, no tak czy to twoje bystre, spostrzegawcze oko już być może zauważyło, gdzie one się ukryły. Jeżeli tak, no to czekam i tutaj też zerkam cały czas co chwilę. Może mi też się w międzyczasie uda wypatrzeć te dwa szczegóły. 200 zł, tyle jest warta prawidłowa odpowiedź. No i osoba, która się zgłosi, powie mi, gdzie te dwa szczegóły się ukryły, zabierze te pieniądze. Trzech różnic, to poczekaj tak razu, tak na pierwszy.